Kolimatory to coraz popularniejsze rozwiązanie stosowane na pistoletach. Niestety, jak życie pokazuje, systemy, które dostarczają nam producenci, nie zawsze są najlepszej jakości. Tak naprawdę największym problemem tych systemów są zawsze płytki montażowe, które, często gęsto wykonane z gównolitu, po prostu powodują masę problemów z użytkowaniem broni. Tutaj na szczęście z pomocą przychodzą nam producenci niezależni, a wśród nich jest polska firma o swojsko brzmiącej nazwie Two Brothers Military Engineering. Ich płytka trafiła do mnie i została zamontowana na Waltherze pdp, a jak się spisała? Witam Was serdecznie i zapraszam na test. Płytka dociera do nas w dość szerokim zestawie, na który składają się pojemniczek z klejem do śrub, śruby zgodne z systemem, tutaj trijicon i holosun, śruby mocujące płytkę, nakrętki młoteczkowe, instrukcja oraz oczywiście sama płytka. Wykonana z aluminium 7075 jest niezwykle lekka, bo waży zaledwie 8 gramów, a przy tym jest bardzo sztywna. Oczywiście nie zabrakło bolców ustalających oraz kołnierza oporowego, które są idealnie dopasowane pod kolimatory z danego systemu, dzięki czemu do absolutnego minimum wykluczone zostały mikroprzesunięcia w trakcie strzelania. Wszystkiego dopełniają oznaczenia, subtelne logo producenta oraz informacja dotycząca zgodności, czyli jaki pistolet i jaki footprint płytka obsługuje. Niemniej istotne są tutaj elementy dodatkowe, jak nakrętki młoteczkowe, które wykonano ze stali węglowej NC11, które odpowiadają za bezpośrednie przymocowanie kolimatora do płytki. Co ważne, kołnierz nakrętek jest dość gruby, co jednocześnie przekłada się na ich niezawodność i trwałość. Mimo tego producent zaleca ich wymianę co 10 tysięcy strzałów. Kolejny element to śruby mocujące. Tutaj mamy do czynienia ze stalą nierdzewną S4, a same śruby są w systemie Torx. Oczywiście zaczynamy od przeczytania dołączonej instrukcji. Następnie ściągamy zamek z pistoletu. Odkręcamy płytkę chroniącą cięcie na zamku, nakładamy płytkę montażową i dokręcamy ją do zamka, oczywiście z odpowiednią siłą. Podobnie postępujemy z kolimatorem, pamiętając o zastosowaniu odpowiednich śrub, które dołączono do zestawu. Jak widzicie, montaż jest prosty i bezproblemowy. Wystarczy tylko pamiętać o tym, aby odpowiednio przygotować powierzchnię, użyć kleju do śrub i oczywiście śruby przykręcić z odpowiednim momentem. Wtedy nie powinno być najmniejszych problemów z użytkowaniem. Płytka nie ma potężnego nastrzału, bo jakoś nieco powyżej 700 sztuk, ale nadal jest używana i nadal jest męczona.
Póki co zaliczyła m.in. kilkaset przeładowań dłonią o kolimator. Zaliczyła również kilkadziesiąt przeładowań o zasłonę, a kolejne jeszcze ją czekają. Starałem się również strzelać dość energicznie i intensywnie, aby przeciążenia na nią działające były jak największe. Mówiąc krótko, nie ma lekko, a nadal działa i nadal nie wykazuje jakichkolwiek problemów. Jak widzicie, płytka naprawdę daje radę, co należy przypisać po pierwsze bardzo dobrej jakości materiałom, które zostały wykorzystane do jej produkcji, włącznie z tymi najmniejszymi elementami, a po drugie bardzo precyzyjnej obróbce, o czym świadczyć może broń, która została wykorzystana do przeprowadzenia testu, czyli Walther pdp. Walther pdp ma dość nietypowe cięcie pod kolimator, nie ma tam na nim żadnych pinów ustalających, także wykonanie musi być bardzo precyzyjne, aby płytka nie złapała luzów horyzontalnych i wertykalnych. Póki co z jednej i z drugiej strony nie wykazuje najmniejszych tendencji do przesunięć, także mam nadzieję, że tak pozostanie. Co jednak istotne, płytka od 2BME kosztuje 250 zł do 275 w zależności od wersji, jaką będziemy chcieli zamówić, czy właściwie od broni, do której chcemy to zamówić, co stanowi standardową cenę płytki, którą oferują nam producenci, natomiast te płytki bardzo często są po prostu tłoczone i wykonane z fatalnej jakości materiałów i stanowi mniej więcej połowę wartości płytki od CHWPS-a, czyli płytki bardzo popularnej na naszym rynku. Ja osobiście miałem bardzo duże problemy z tą płytką. Zakładam, że była to kwestia po prostu jakości materiałów, które zostały wykorzystane do jej wykonania. Natomiast 2BME na razie nie wykazuje jakichkolwiek problemów, jeżeli chodzi o zużycie. Jedyny problem to, w każdym razie dzisiaj, ograniczona liczba systemów, do których jest strugana. Natomiast wiem, że lista ta stopniowo się rozszerza i zapewne niedługo każdy będzie mógł założyć polską płytkę na swój pistolet. Co więcej mogę dodać?
Jebać Putina, kurwę i skurwysyna.
Tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się. Cześć.